Cześć, witajcie! Jak się macie, jak Wam upłynął tydzień? Chciałam na początek wstawić filmik, słuchajcie, taki z plaży, z mewami i, i w ogóle mm, dla żartu, ale stwierdziłam, że to byłby okrutny żart. Wróćmy do swojej, do naszej tu rzeczywistości szarej, a właściwie to białej. Jest pięknie, ale zimno. Słuchajcie, zakupy zrobiłam w Auchan i w Lidlu. No i znowu zrobiłam na zaś. Znowu tego mam pełno, chomikuję coraz bardziej. Zostało mi z zeszłego tygodnia dużo rzeczy. Um, także tak. No i co ja sobie wymyśliłam w tym tygodniu, co udało mi się kupić w promocji i tak dalej. W promocji były w Auchan fasolki żółte, chyba coś pięć pięćdziesiąt za nie dam. Znaczy żółte. Zieloną i żółtą ja sobie wzięłam, na obydwie są promocje, jeżeli się bierze dwie, nie pamiętam. W każdym bądź razie zostało mi też jeszcze <laughs> trochę fasolki zielonej, ale tamtą zużyję w tym tygodniu do takiej mieszanki warzywnej azjatyckiej, więc sobie dobrałam. Ta będzie do schabu z bułką tartą, a ta będzie pewnie do lunchboxów i jeszcze zostanie. Może do jakiejś fasolki, do jakiejś sałatki użyję. Kupiłam mintaj filet mrożony czterysta pięćdziesiąt gram. Chciałam zrobić pulpeciki w tym tygodniu. Takie zwykłe rybne pulpeciki z, z sosem koperkowym, z koperkiem, znaczy z sosem masłowym, z koperkiem. W tym tygodniu przewidziałam dwie zupki. Jeden kapuśniaczek. W tym celu dokupiłam boczku, bo, bo potrzebuję wędzonego. I dyniową z mojej ostatniej dyni Hokkaido. Ta dyniowa będzie taka bardziej w stylu, wiecie, z bazylią, z grzanką, o mozzarella mi z zeszłego <laughs> tygodnia została, z mozzarellą. No i tyle z zupek. Kupiłam potworną ilość ziemniaków. Te w Lidlu, bo cały czas są w promocji za tam niecały, niecałą złotówkę kilogram. Kupiłam też takie niby lepsze, pewnie dobrego, proszę. No tak jak mówię, będzie sporo ziemniaków w tym tygodniu, dlatego że przewidziałam tortillę, dużą tortillę z chorizo. Kupiłam pikantę, bo córka powiedziała, że ona już pikantę lubi. No sporo tego tutaj pewnie zostanie, więc będzie do czego innego. Znowu zachomikuję. No ale tak ten. Tak wyszło. No i jeszcze będę robiła puree i takie rzeczy, także mam sporo ziemniaków. Trzy cukinie w Lidlu. A kupiłam banany dla męża. Te cukinie też mi posłużą do mieszanki warzywnej tej azjatyckiej. I może do tarty, bo przewidziałam w tym tygodniu tartę. Dlatego kupiłam ciasto francuskie. Przewidziałam tartę z pieczarkami, pieczarkową tartę. Na pieczarki była promocja w Auchan. E, chyba sześć złotych kosztowały. Także dwa razy, w, <laughs> dwa razy z rzędu pieczarki, bo w zeszłym tygodniu była pieczarkowa, więc nic nie szkodzi. Może zostawię właśnie na piątek. Myślicie, że przeżyją do piątku? No nie wiem. Zobaczymy.
W związku z rzutami dokupiłam też włoszczyznę, ale również dwie pietruchy. Została mi jeszcze jedna. Ups. I marchewkę. Marchewka będzie do surówki. W tym tygodniu będzie surówka z marchewki i surówka spora dla mnie i dla męża. Pewnie do, też do jakiegoś schabu, bo znowu kupiłam niemożliwy wielki kawałek schabu. Yy, słuchajcie, dużo owoców, znaczy dużo, nie dużo, ale sporo. Kupiłam cytrynki bio, były w promocji w Lidlu. Pomarańcze bio też były w promocji w Lidlu. Ciekawe jakie będą. Jestem bardzo ciekawa, bo te deserowe z zeszłego tygodnia z Auchan były przepyszne. Nigdy nie widziałam mojej córki <laughs> jedzącej taką ilość pomarańczy. Zjadła dwie pomarańcze z rzędu. Powiedziała, że pyszne są. Kupiłam jabłuszka, też bio. Mm. Czy jabłka były w promocji? Nie pamiętam. E, sprawdzę. Dwa awokado to w Auchan. Były w promocji. Przydadzą się do jakiejś sałatki z pomidorkiem. A pomidorki były w Lidlu też w promocji. Nie wiem, jakie są te pomidorki. Nie kosztowałam ich jeszcze. Z tym, że sporo mi zostało jeszcze z zeszłego tygodnia. No mówię Wam, strasznie chomikuję. W promocji w Lidlu był też imbir. Wzięłam sobie duży kawałek. Ehm, przyda się do tej mieszanki. Gruchy. Cztery gruchy. Dwa razy pietruszkę i brokuła. Brokuła wzięłam sobie w Auchan i takie zwykła cena. Zwykła cena na brokuła, proszę pana. Sałatę rzymską, troszkę klapniętą, ale cały czas w promocji w Lidlu. Też na surówki, na sałatki. I z warzyw i owoców to wszystko, ale wydaje mi się, że będzie ok. Kupiłam dobry chrób. Bardzo nam zasmakował dobry chrób. E, lepszy niż chipsy. I rzeczywiście sporo jest tych ziaren. E, no polecam. Jeżeli ktoś lubi ziarenka, to będzie usatysfakcjonowany, jak sądzę. Moja córka prosiła mnie o pesto. Zresztą obojętne jej było, czy to będzie zielone, czy czerwone. W promocji było to akurat Monini. Zazwyczaj kupuję Barilla, jeżeli w ogóle kupuję. Ale było w promocji i postanowiłam, że skosztujemy. Chyba niecałe trzynaście złotych kosztowało. Wzięłam również makaron, tym razem taki fusilli. Fusilli, nie wiem jak się to mówi. I dwa razy batoniki w promocji. Nie znamy ich wcale. To są dla mojego dziecka, także nie poznam ich <laughs> również teraz, ale zobaczymy, jakie będą. E, muszę to troszkę wrócić, bo kupiłam jeszcze płatki Kukurydziane, ekologiczne. W tym tygodniu przewidziałam tendersy. Dokupiłam kurczaka, słuchajcie, nie wiem co ja robię, przecież mam zamrożony. Po co mi więcej? No ale dokupiłam. E, kurczaka coś ponad dwadzieścia złotych, kilogram ponad. E, będę robiła tendersy i potrzebne mi jest do panierki płatki kukurydziane. A że nieszczęście miałam takie i popatrzyłam na skład innych, no to, to wzięłam bio. <laughs> Jak to bywa. Resztę po prostu mój mąż sobie zje z, z jogurtami. To już będzie dobrze. W tym tygodniu wróciłam spokojnie, opanowana do kuchni rzymskiej. Oczywiście wybrałam sobie coś bardzo prostego. I chcę znowu zrobić gnocchi. Gnocchi, ale bez, słuchajcie, bez ziemniaków. Taka mm, gnocchi alla romana. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo nie, nie, nie mam dokładnie takiego sera jak trzeba, ale zresztą te sery też tam bywają różne. Kupiłam litr mleka, który rozrobię z kuskus, z czterysta gramów kuskus, do którego dodam sześćdziesiąt gram parmigiano reggiano i do którego powinnam, który powinnam posypać um, pecorino romano. Ale z tego pecorino, kiedy robiłam, wiecie, carbonare i cacio e pepe, zostało mi niewiele. Ja w ogóle się zdziwiłam, że mi cokolwiek zostało, ale zostało mi. W związku z tym e, grana padano dokupiłam, jakby co, i będzie już też na przyszłe. No wyjęłam to, żeby Wam pokazać, tyle mi zostało. A byłam naprawdę hmm, no, szczodra z serem i w carbonarze, i, i w cacio e pepe. Więc nie wiem, tyle nie, nie, raczej nie wystarczy do posypania takiej ilości nioków. Więc nie wiem, co z nim zrobię, czy to pomieszam z tym grany padano, czy, czy też jak. Niestety parmezanu z Parmy nie ma, a nawet gdyby był, to nie wiem, czy by było mnie na niego stać. Dla męża kupiłam dwa skyry w dobrej cenie. Jogurt grecki. W tym tygodniu zrobię ciasto jogurtowe. A może z gruszkami, bo zostały mi dwie, dwie gruszki takie już mocno dojrzałe z zeszłego tygodnia. A gruszek dokupiłam. E, także może z gruszkami, a może, może zrobię z kakao. Zobaczę, znaczy takie mieszane czekoladowe. A reszta będzie dla mnie do różnych potrzeb. Dwa Maasdam, znaczy dwa Maasdamery, dwa sery z Włoszczowej, Maasdamer i taki włoszczowski. Ser też jeszcze mam, więc no naprawdę tak już całkiem na zapas robię zakupy teraz. Jeden, e, siedem zbóż dla męża i jeden camembert, który y, kupiłam, bo mój mąż po prostu bez sera nie może przeżyć. On się kręci po posiłku. Czegoś mu brakuje. <laughs> Widać, że za czymś tęskni, <laughs> więc będzie miał camemberta do chleba. Dokupiłam sobie mąki chlebowej. Muszę zrobić chlebek czym prędzej, bo już jakieś ostatnia Piętka została. Jedne pałeczki kukurydziane dla córki. No właściwie to dla nas wszystkich, może do jakiegoś dipa. Jedno sobie kupiłam tofu. Filet z piersi kurczaka już Wam mówiłam. Aha, jeszcze tu są dwa monte. Jeszcze córce wzięłam dwa monte. Niech dziecię ma. Kurczaka. Dwa razy burgery, to mój mąż. Ale w tym tygodniu moja córka mi prosiła zapiekankę wołową i powiedziałam jej, że nie, bo są inne promocje i co innego mama przygotuje. W związku z czym to było akurat w promocji jakiejś niewielkiej, ale w Lidlu. Chyba sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. A może wziąć dwa opakowania, żeby tu nie narzekali na brak wołowiny. A ja wziąłam taki wielki schabisko bez kości i będę sobie kombinować. W tym tygodniu chciałam jeszcze zrobić szaszłyki. Chciałam zrobić szaszłyki z kurczaka, yy, więc część pójdzie do tendersów, a część pójdzie do szaszłyków z boczkiem, który mi został, w, mam zamrożony w lodówce. A wtedy bym użyła może też kilku pieczarek, jeżeli mi zostanie. Znaczy to, to będzie ode mnie zależało, <laughs> czy mi zostanie. Cebulki, pomidorka i została mi jedna mała papryczka, taka no właściwie nie cała. Więc tej użyję dla męża do szaszłyka. Moja córka i tak nie lubi. I słuchajcie, i to by było na tyle. To są całe moje zakupy. I cały mój jadłospis. Czy ja wszystko powiedziałam? Aha, jeszcze będzie oczywiście ta kiełbasa biała z czosnkiem niedźwiedzim. I, i zamroziłam sobie łopatki z zeszłego tygodnia trzysta pięćdziesiąt gram. I ta łopatka posłuży mi właśnie do tego, do tej mieszanki warzywnej w stylu azjatyckim. A tak to sobie rozegram. No i już. Tak. Aha, no makaron z pesto. No i to wszystko. Słuchajcie. Całuję Was mocno. Trzymajcie się. Nie chcę powiedzieć cieplutko, ale tak, no jak najbardziej. <laughs> Jak najcieplej się trzymajcie. Pa, pa!